W tym filmie przedstawię ciekawe doświadczenie chemiczne, czyli barwienie płomienia palnika. Zjawisko barwienia płomienia przez jony metali jest szeroko wykorzystywane w pirotechnice, na przykład w fajerwerkach. Potrzebujemy soli, takich jak chlorek sodu, chlorek wapnia, chlorek potasu, chlorek litu, chlorek strontu, azotan miedzi i kwasu solnego, a także wody destylowanej. Ze sprzętu potrzebujemy kilku podpisanych kolbek, abyśmy wiedzieli, co się w nich znajduje. Potrzebne będzie jeszcze jakieś źródło ognia, ja wykorzystam zapalniczkę żarową i drucik platynowy. Teraz należy rozpuścić wszystkie sole w odpowiednich kolbkach. W tym celu do kolbki z niewielką ilością chlorku sodu dodaję wodę destylowaną i intensywnie mieszam. Potrzebny jest jeszcze rozcieńczony kwas solny, ale o tym, do czego on służy, powiem później. Zawsze przy rozcieńczaniu kwasów wlewamy kwas do wody, a nie na odwrót. Teraz, kiedy mamy już sporządzone roztwory soli i roztwór kwasu, należy wypalić drucik. W tym celu zanurzam drucik w roztworze kwasu solnego i wypalam go w płomieniu palnika, aby pozbyć się jakichkolwiek kationów metali. Postępuję tak kilka razy. Aby ujrzeć zjawisko barwienia płomienia, drucik zanurzamy w roztworze danej soli i wkładamy go do płomienia. Po każdej takiej próbie drucik należy zanurzyć w kwasie solnym i wypalić go.
Niestety doświadczenie musiałem przeprowadzić używając zwykłej zapalniczki, gdyż żarowa niestety nie wytrzymała temperatury. Co prawda przełożyło się to na gorszy efekt doświadczenia, ale myślę, że i tak wszystko było widoczne. Teraz czas na wyjaśnienie doświadczenia. Sole pewnych metali w wysokiej temperaturze ulegają rozkładowi, a atomy pierwiastków zostają momentalnie zjonizowane. Kiedy taki zjonizowany atom przechodzi do stanu obojętnego, wydziela kwant energii w postaci światła o charakterystycznej dla siebie długości fali, co przekłada się na charakterystyczny kolor.